Serwis techniczny MIS Polska oferuje kompleksowe remonty i serwis specjalistycznego sprzętu, których działanie opiera się na hydraulice siłowej. Należą do nich samochody pożarnicze, takie jak drabiny czy holowniki wyposażone w układy hydrauliki siłowej. W naszym oddziale w Dębicy realizujemy kompleksowy serwis hydrauliki, a dzięki rozbudowanemu zapleczu technicznemu i wyspecjalizowanej kadrze mechaników jesteśmy w stanie szybko i skutecznie usuwać awarie oraz przywracać pełną sprawność w nawet najbardziej wymagających aplikacjach. W przypadku samochodów pożarniczych serwis jest nie tylko kwestią utrzymania odpowiedniego stanu technicznego, ale przede wszystkim bezpieczeństwa pracy. Usterki hydrauliczne, nieszczelności czy niesprawne układy sterowania mogą prowadzić do negatywnych w skutkach zdarzeń. Regularny serwis układów hydrauliki pozwala wykryć drobne nieprawidłowości, zanim staną się poważną awarią, zachować wysoką sprawność techniczną sprzętu, przedłużyć żywotność układu hydraulicznego, zmniejszyć koszty eksploatacji, zapewnić bezpieczeństwo operatora i ludzi potrzebujących pomocy. W ramach serwisu zapewniamy diagnostykę usterek hydraulicznych i mechanicznych, naprawę i regenerację podzespołów, w tym także cylindrów hydraulicznych, wymianę oleju hydraulicznego, wymianę przewodów hydraulicznych, regulację systemów sterowania, modernizację i doposażenia samochodów w nowoczesne rozwiązania techniczne, a także przygotowanie pod odbiór UDT. Każda usługa wykonywana jest z zachowaniem najwyższych standardów jakości oraz zgodnie z wytycznymi producentów sprzętu, a także zostaje dostosowana do indywidualnych potrzeb naszych klientów. W Serwis Techniczny MIS Polska doskonale rozumiemy, że każde urządzenie i każde przedsiębiorstwo mają swoje indywidualne potrzeby. Dlatego nie oferujemy jednego, uniwersalnego rozwiązania, a każdą usługę dopasowujemy do rodzaju urządzenia, intensywności jego eksploatacji i oczekiwań klientów. Poznaj szczegóły naszej oferty. Nie czekaj. Skontaktuj się z nami już dzisiaj.